Czy po ostatnich przymrozkach zrobiły Ci się czerwone liście na borówkach? Czy to oznacza, że nasza borówka przymarzła? No niekoniecznie. Możemy tutaj spojrzeć na to, że nasza borówka dostała czerwonych liści, czyli jakby ogranicza dostęp chlorofilu, czyli zielonego koloru, na antocyjany, które właśnie mają kolor czerwony. Czy ta borówka e, będzie miała owoce w tym roku? Tak, będzie miała. E, gdy tylko temperatura się ustabilizuje i będzie nieco wyższa, ten kolor z powrotem zrobi się zielony. Dokładnie taka sama sytuacja była rok temu, dlatego jeżeli masz w takim kolorze borówki, a twoje pączki nie spadły, tylko po prostu zrobiły się lekko czerwone, nie masz się czego obawiać, twoja borówka na pewno wyda owoce. O czym warto jeszcze pamiętać? Żeby mieć pewność, że twoja borówka nie przymarzła, obserwuj ją teraz. Jeżeli wypuszcza ona zdrowe, nowe liście, no to jest bardzo duża szansa na to, że ta borówka odbije i będzie miała e, owoce w tym sezonie. Druga sprawa, po przymrozkach możesz rano podlewać wodą, tak aby złagodzić skutki po prostu tego przymrożenia. A jeżeli w najbliższym czasie będą zapowiadali przymrozki, to oczywiście możesz tutaj chronić borówkę e, dwutorowo, albo stosując algi w oprysku i dodatkowo chroniąc właśnie taki krzak borówki e, włókniną, z tego względu, że jest ona już bardzo ładnie rozwinięta, no i szkoda byłoby stracić po prostu te wszystkie e, owoce. Dlatego jeżeli miałeś właśnie takie czerwone liście, nie musisz się za bardzo martwić. Za około półtorej, dwa tygodnie twoja borówka będzie wyglądała tak jak przed przymrozkami. Po takie i inne porady zapraszam do siebie na kanał. Naprawdę w tym roku prężnie działamy, dużo Wam pokazujemy, tylko po to, żebyście mogli spać spokojnie i reagować w porę, tak żeby Wasze owoce i warzywa urosły, były smaczne i duże. Pozdrawiam.